Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Wojciech Król, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, kto to jest miękiszon?
Miękiszon? Ktoś, kto jest miękki chyba, jak korniszon może taki miękki.
Korniszon to chrupki raczej, taki crunchy.
Odmiana. Ale zdarzają się też miękkie, zdarzają się też miękkie na, na zupę ogórkową raczej zamawia się miękkie.
To, to kiszone, panie pośle, raczej, nie korniszony. Natomiast w negocjacjach, czytaj z Unią, nie można być miękiszonem, zapowiedział, czy mówi minister Ziobro. Czy premier Morawiecki jest miękiszonem?
No myślę, że przede wszystkim Zbigniew Ziobro kierował te słowa do Mateusza Morawieckiego, bo od dłuższego czasu już widać, że Zbigniew Ziobro walczy o przywództwo po tej prawej stronie sceny politycznej. Do tego stopnia walczy, że nawet Jarosław Kaczyński musiał wejść do rządu, żeby pogodzić tych dwóch panów.
No tak pogodził, że, że jest ostrzy niż kiedykolwiek.
Natomiast, natomiast rzeczywiście jest tak, tak, no ale to też przypomnijmy sobie poprzednią kadencję dwa pięć dwa siedem Prawa i Sprawiedliwości. Jak Jarosław Kaczyński wszedł do rządu, to również to był początek końca władzy Prawa i Sprawiedliwości.
Panie pośle, a, a y, y, teraz jakby istota sprawy, czyli weto, polskie weto w Brukseli. Czy Holandia ma większe prawo niż Polska stosować ten instrument w Unii Europejskiej?
Każdy oczywiście ma takie same prawa, natomiast tutaj
Holandia płaci, pan pozwoli cytat, płaci, więc wymaga, nasz kraj z unijnej kasy bierze więcej niż dostaje, więc weto to nie jest zajmowanie stanowiska negocjacyjnego, ale strzał we własne kolano, mówi posłanka Gasiuk-Pihowicz. Czy to jest oficjalne stanowisko Koalicji Obywatelskiej?
na pewno strzałem we własne kolano jest wetowanie dzisiaj budżetu w związku z sytuacją, w jakiej się znajdujemy. Znaczy możemy stracić realnie pieniądze. Dzisiaj w interesie Polski, w interesie też wszystkich członków Unii Europejskiej jest jak najszybsze przyjęcie budżetu. I wydaje się, że te próby jakiejś negocjacji takiej nieudolnej po stronie Prawa i Sprawiedliwości do niczego dobrego po prostu nie prowadzą.
Czy Holandia ma większe prawo do stosowania weta niż Polska? Czy skoro my jesteśmy biedniejsi, to mamy y, mniejsze prawa niż Holandia na przykład w Unii Europejskiej?
Wszyscy, wszyscy mają takie same prawa. Chodzi o to, żeby z tych praw korzystać mądrze, a nie głupio.
Czy to jest stanowisko Koalicji Obywatelskiej, te słowa posłanki Gasiuk-Pihowicz, czy to jej prywatna y, szarża?
No, myślę, że tutaj znajdziemy w, w, w jakiś wspólny mianownik w tych wypowiedziach, które, które są no, wygłaszane przez polityków Koalicji Obywatelskiej. My namawiamy do tego, żeby przyjąć ten budżet i żeby nie bać się też praworządności. No, ja pamiętam wypowiedź niejedną ministra Zbigniewa Ziobro, który mówił o tym, że Polska przestrzega prawa, wszystkie zmiany w sądownictwie są absolutnie zgodne z konstytucją, więc czego się boimy? Jeżeli ma być ten mechanizm powiązania, to czego się boimy?
Panie pośle, tylko że, tylko że jeszcze...
Czego się obawiamy, jak wszystko jest zgodne z prawem?
Jeszcze ale posłowie Platformy Obywatelskiej zawsze muszą przyjść z pomocą ministrowi Ziobrze na przykład w tym przypadku i powiedzieć coś, co jest jeszcze z drugiej strony, jakby dopełnia nam tego, tego obrazu. W, jeśli chodzi o pozycję Polski w Unii.
Posłowie, posłowie opozycji przychodzą wielokrotnie z pomocą Polsce i, i składają wnioski o odwołanie ministra, naj, najgorszego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro.
I spektakularnie przegrywają w tej batalii. Najczę- najczęściej ostatnio.
Do czasu, do czasu.
Wojciech Król, poseł Koalicji Obywatelskiej, jest naszym gościem.
Będziemy konsekwentni.
Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Zasada, witam ponownie. Wojciech Król, poseł Koalicji Obywatelskiej, jest z nami po raz drugi. Witamy Państwa, witamy Pana.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie pośle, teraz Śląsk. E, Co to za afera odkryta przez Platformę w województwie, bo tak ją właśnie nazywacie, aferą?
No ja ani razu nie użyłem słowa e, afera. Ja,
Afera Witolda Bańki, tak?
ja nie użyłem, ja, ja ani razu, ani, ani razu nie użyłem słowa afera, natomiast rzeczywiście mamy do czynienia z, z, z pewnym no, niepokojącym zjawiskiem, który próbuję zbadać od drugiego listopada.
Tak nazywała się pańska konferencja prasowa, zdaje się, którą w Sejmie zorganizował.
Zgodnie z ustawą o wykonywaniu mandatu posła podjąłem czynności kontrolne w Urzędzie Marszałkowskim, jak i w spółce Stadion Śląski. Natomiast no, do dnia dzisiejszego no, nie otrzymałem umów, o które wnioskowałem w ramach kontroli. Zresztą ta kontrola była na tyle ciekawa, że Urząd Marszałkowski twierdził podczas moich kontroli, że takiej umowy nie ma z Witoldem Bańką, że, że nie mają wiedzy o tym, że taka umowa jest realizowana.
A dlaczego pan nie wystąpił o nią w trybie dostępu do informacji publicznej? Wczoraj marszałek Chełstowski zapowiedział, że no jeżeli taki wniosek się pojawi, to on go będzie musiał rozważyć. To wie pan, może to jest wszystko prostsze niż trzy tygodnie pan się tam dobijał i klamkował, a to wystarczy jeden wniosek złożyć.
<laughs> Wie pan, to, to jest, to jest, to jest oczywiście zabawne, co powiedział pan marszałek Chełstowski, który jeszcze chyba niedawno nie wiedział, że taka umowa w ogóle istnieje. Pewnie państwo też jakby nie, nie, może nie wiedzą, ale ustawa o wykonywaniu mandatu posła jest szersza w dostępie do informacji niż ustawa o dostępie do informacji publicznej. Poseł, realizując swój mandat, ma prawo do żądania informacji, wglądu w te dokumenty, które też no, nie są często jawne. Również wglądu w dokumenty, w których znajdują się dane osobowe i nie można się tego typu przepisami zasłaniać.
Panie pośle, a jak to marszałek nie wiedział, że istnieje jakaś umowa? jedenaście miesięcy temu w świetle kamer, w obecności dziennikarzy, pan też musiał o tym wiedzieć. No, województwo, przedstawiciele województwa podpisywali umowy o, o ambasadorowanie
Dlatego się upierałem, że chcę zapoznać się z umowami.
z byłym ministrem Bańką, z, z dwojgiem sportowców.
Zostałem, zostałem poinformowany przez pracowników Urzędu Marszałkowskiego, że takie umowy są, ale na temat umowy z ministrem Bańką nie mają wiedzy. Byli podczas kontroli proszeni przeze mnie dyrektorzy poszczególnych departamentów. Dyrektor urzędu, który reprezentował marszałka, powiedział, że on nie ma wiedzy, czy taka umowa w ogóle jest. Mało tego, dyrektorka Departamentu Promocji oświadczyła, że takiej umowy ona nie zna. W związku z tym no, należy też zadać pytanie o jakość.
Myślę, że to nie znaczy, że ona nie, nie istnieje. No to, ale panie pośle, czy,
To oczywiście, że to nie jest, dlatego ja upierałem się, że taka umowa istnieje, posiadałem taką wiedzę, mówiłem o tym, że taka umowa istnieje, chcę się z nią zapoznać.
czy Witold Bańka złamał prawo polskie lub międzynarodowe? Czy marszałek Chełstowski złamał w tej sprawie prawo polskie lub międzynarodowe?
To nie jest kwestia tego, czy ktoś złamał prawo, bo w mojej opinii prawdopodobnie, prawdopodobnie, prawdopodobnie nie doszło, prawdopodobnie nie doszło, proszę mi dać powiedzieć, prawdopodobnie nie doszło do złamania prawa, bo mamy do czynienia z zawarciem umowy między podmiotem publicznym, czyli Urzędem Marszałkowskim, jak i Stadionem Śląskim.
Nie jest kwestia tego. Jeżeli mówicie afera, afera Witolda Bańki.
Pytanie nasuwa się, czy w ogóle taka umowa powinna być zawarta. Nie w świetle przepisów prawa, ale jakieś zasady etyczne, moralne, jakieś standardy obowiązują, ponieważ mamy do czynienia z umową, którą zawarto w, w jakiejś grupie kolegów.
Dlaczego pan nie protestował jedenaście miesięcy temu, kiedy przedstawiano Witolda Bańkę jako ambasadora województwa?
No, prezes Stadionu Śląskiego jest byłym zastępcą ministra Bańki z ministerstwa. Znajomość z, z panem Chełstowskim też nie jest jakąś tajemnicą i przede wszystkim tutaj dzisiaj w interesie Witolda Bańki leży, aby wyjaśnić wszelkie wątpliwości. Opinia publiczna ma prawo wiedzieć, jeżeli ta umowa była zawierana w świetle kamer, nikt tu tam o pieniądzach nie mówił, ale wydaje, wydawane są pieniądze publiczne. Jeżeli Stadion Śląski będzie prywatną własnością pana Chełstowskiego czy pana Widery, to mogą podpisywać umowy z kim im się podoba, ale jeżeli to są pieniądze publiczne, to należy się udzielanie odpowiedzi na takie pytania.
Panie pośle, czy Witold...
Jakie pieniądze otrzymuje Witold Bańka oraz jaki jest zakres jego kompetencji?
Rozumiem. Czy Witold Bańka ma, biorąc pod uwagę, jakie stanowisko zajmuje, silną pozycję, można powiedzieć silną pozycję międzynarodową? Czy był dobrym ministrem sportu na przykład, patrząc na jego doświadczenie i umiejętności, pozycję?
Czy był dobrym ministrem sportu? Myślę, że był przeciętnym ministrem sportu, na pewno jednym, jednym z, z lepszych z ministrów w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, bo mamy do czynienia z, z jakąś bandą amatorów, tak trzeba powiedzieć.
Przeciętnym? No dla porównania, panie pośle, przypomnę, że ministrowie sportu z nadania Platformy Obywatelskiej to albo potem mieli kłopoty z prawem, albo z odróżnieniem tego, czy, czym się różni hokej, hokej od pływania, panie pośle.
Natomiast, natomiast, natomiast Witold Bańka nie, nie, nie zasłynął niczym, niczym negatywnym. Niczym, niczym negatywnym nie, nie zasłynął Witold Bańka, sprawując funkcję ministra sportu. Tak jak każdy pewnie Polak, cieszyłem się, że został wybrany na szefa Światowej Agencji Antydopingowej, że Polak zajął tak ważne stanowisko. Zresztą sam chwalił tą, ten wybór, mówiąc, że jest to wielki sukces dyplomatyczny rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Rozumiem.
Więc dla mnie w tym momencie stał, jest politykiem.
Czy jako marszałek?
Od momentu, kiedy został ministrem, również prezydentem Światowej Agencji Antydopingowej został wybrany spośród no, członków rządu, reprezentantów rządów.
W związku z tym dla mnie jest politykiem.
Nie został wybrany przez rządy, a nie jako członek rządu.
Został, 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 został w mojej opinii politykiem i, i, i tak należy go klasyfikować.
Dobrze, panie pośle, czy pan jako marszałek, pan jako marszałek, proszę sobie wyobrazić siebie, Wojciech Król jest marszałkiem województwa śląskiego, wykorzystałby doświadczenia Witolda Bańki, gdyby była taka okazja?
Oczywiście, że wykorzystałbym doświadczenia Witolda Bańki. Mało tego, gdybym był Witoldem Bańką, wykorzystałbym swoje również umiejętności, kontakty, stanowisko, prestiż tego stanowiska do tego, żeby wspomagać województwo.
To w czym problem?
Chodzi o pieniądze. Należy zadać pytanie, jakie pieniądze, za jaki zakres czynności, ponieważ prezes Stadionu Śląskiego oznajmił, że pan Witold Bańka jest jego pracownikiem. Jeżeli jednocześnie jest prezydentem tak ważnej agencji międzynarodowej, to ja chcę wiedzieć, jaki jest jego zakres czynności, bo nie wiem, czy znajduje czas i jakie pieniądze publiczne to kosztuje.
Czyli to chciałby pan przede wszystkim, żeby on za swoją pracę nie pobierał wynagrodzenia, żeby pracował za darmo.
Ja chcę wie- ale ja chcę wiedzieć również, na czym polega ta praca, bo może ma bardzo szeroki zakres kompetencji.
Witold Bańka,
Mnie pan Witold Bańka, panie redaktorze, kompletnie nie interesuje. Mnie interesuje, na co są wydawane publiczne pieniądze, gdyby Urząd Marszałkowski, gdyby Stadion Śląski udostępnił, tak jak to się powinno robić w przypadku kontroli poselskich czy wniosków o udostępnienie informacji publicznej, bo to są, to są informacje publiczne. Umowa na stół, takie wydajemy pieniądze, takie mamy z tego korzyści. To jest, to jest bardzo proste. To są umowy zawierane za pieniądze publiczne. Jeżeli są zawierane za pieniądze publiczne, to nie jest ich prywatna firma i mają obowiązek powiedzieć, co należy do ich obowiązków.
no są przepisy, przepisy, przepisy prawa również, który, którymi się posiłkuje, posiłkuje marszałek województwa w tej sytuacji.
Dlatego Witold Bańka również powinien, dlatego Witold Bańka również powinien powiedzieć, co należy do jego obowiązków.
No wie pan, no może to jest wszystko prostsze, jeszcze raz panu podkreślam.
Ale jakie, jakie przepisy prawa?
I należy, należy wystąpić o dostęp do informacji publicznej.
Panie, ja, jak, o jakich przepisach prawa mówimy? Ale ustawa o wykonywaniu mandatu posła również jest, również jakby jest bardzo wprost opisane, że poseł ma prawo dostępu do informacji, wstępu do pomieszczeń, żądania wyjaśnień, informacji, wglądu w umowy i ta umowa, zgodnie z, z i też interpretacją Biura Analiz Sejmowych, jest szersza, daje szersze kompetencje niż, niż ustawa o dostępie do informacji publicznej.
Natomiast
Ale zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku mówimy o dostępie do informacji publicznej. Jeżeli ja pytam o umowę i Urząd Marszałkowski czy Stadion Śląski mówi, że nie może ujawnić tej umowy, bo tam są dane osobowe i nie może jej ujawnić, to ja mówię, okej, ale mnie dane osobowe nie interesują. Proszę je zanonimizować, proszę wykreślić, zostawić imię i nazwisko, kwotę, zakres czynności, żebym się z nią zapoznał. I wtedy okazuje się, że imię i nazwisko też jest dobrem osobistym. Znaczy podpisujemy umowę na niemałe pieniądze z ambasadorem i ukrywamy jego imię i nazwisko.
pan nie wie, jakie, pan nie wie, jakie pieniądze.
Ja chcę zweryfikować, jakie pieniądze. Ja usłyszałem, ja powziąłem wiadomość, że to jest kwota na każdą umowę około dziesięć tysięcy.
Panie pośle, no ja przyznam, przyznam szczerze,
Być może to jest mniejsza kwota, być może większa.
na każdą umowę to co znaczy
Na każdą, czyli łącznie około dwudziestu tysięcy miesięcznie. Ale ja chcę, ja chcę zweryfikować, czy to jest prawda, czy ona jest mniejsza, większa, ale też jaki jest zakres czynności za tą kwotę, prawda?
tysięcy miesięcy.
Jakie obowiązki leżą po stronie pana Witolda Bańki. Nie mam takiej możliwości.
Panie pośle,
Jeżeli, panie redaktorze, proszę o to, żeby w takim razie, skoro imię i nazwisko też jest dobrem osobistym, Żeby zamazali imię, nazwisko, adres, PESEL, numer konta, wszystko, to mnie kompletnie nie interesuje. Zostawili mi tylko samą treść umowy i okazuje się, że kwota też jest chroniona jakąś poufnością. To panie redaktorze, tu mówimy o ukrywaniu pewnych faktów.
Panie pośle, ja przyznam szczerze, że ilekroć słyszę, że Platforma zarzuca PiS cokolwiek w polityce kadrowej w województwie, to nie wiem, czy śmiać się, czy płakać. To, to tak patrząc w, odrobinę w przeszłość.
To już no panu zostawiam, no czy się śmiać, czy płakać, no nie wiem, co pan, co pan tutaj wybierze i nie wiem, jak, na jakich przykładach pan bazuje. Natomiast wie pan, no zawsze chodzi też o to, żeby było lepiej. No, rolą opozycji jest, żeby patrzeć na, na ręce władzy. Ja staram się swój mandat realizować. No nie jestem posłem przez zasiedzenie w, w parlamencie. Jestem drugą kadencję rozpoczętą. Staram się wykonywać swoje obowiązki. Jeżeli powziąłem takie informacje, o których zostałem poinformowany, moje biuro poselskie, to staram się je zrealizować w ramach swojej kompetencji.
Panie pośle, to, to a propos przykładów, pamięta pan marszałka Matusiewicza? On miał trzech doradców i siedmiu pełnomocników, o ile dobrze pamiętam. E, oprócz swoich zastępców, oprócz armii urzędników, którzy też stali za, za konkretnymi decyzjami i kierowaniem województwem. A, a tak naprawdę miał jeszcze takiego jednego doradcę od kolei, który e, tak doradzał mu w sprawie kolei, że marszałek e, Matusiewicz w końcu poleciał ze stanowiska po skandalu w kolejach śląskich. Także no, to tak a propos tej polityki kadrowej.
Pana marszałka oczywiście pamiętam, nie byłem członkiem Platformy Obywatelskiej wówczas i polityką kadrową się nie zajmowałem. Mnie zależy jako też przedstawicielowi innego pokolenia w polityce, nowego pokolenia, tego młodszego, żeby było lepiej, żeby było transparentnie. To są, to są jakieś takie standardy.
Wie pan, że za hasło afera Witolda Bańki y, oraz synekura stworzona przez członków PiS dla kolegi z PiS, to Witold Bańka, jak zapowiedział, wytoczy panu proces.
Ja przeczytałem, bazując na tym, co, co, co napisał, że podejmie stosowne kroki prawne. No to jest taka, taka hybryda.
Jak rozumiem, to właśnie jest to.
Ja nie wiem, czy to jest to. Ja oczywiście procesu żadnego się nie obawiam i przede wszystkim nie wiem tego.
A czy pan wie, że Bańka nie jest już członkiem PiS?
Wikipedia podaje, że jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości.
Wikipedia to jest, to jest,
Przeczytałem, przeczytałem, ale przeczytałem, panie redaktorze, w jego oświadczeniu, że nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Ale ja też nie powiedziałem, że jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Ja powiedziałem, pro, proszę zacytować, tak.
cytuję, pańskie zdanie, z, y, synekura stworzona przez członków PiS dla kolegi z PiS.
Tak, no to bardzo dobrze. Przez członków PiS, mówimy tutaj chociażby pan Chełstowski jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości, z tego co mi wiadomo, a kolega, gdzie, gdzie, gdzie razem funkcjonowali chociażby z panem Widerą?
Dla kolegi z PiS. No, nikt tego nie, nikt temu nie zaprzecza. Dla kolegi z PiS.
W Prawie i Sprawiedliwości, w ministerstwie, w rządzie Prawa i Sprawiedliwości. To jest kolega z, z, z czasów, kiedy, kiedy pan Witold Bańka pełnił funkcję ministra.
w rządzie Prawa i Sprawiedliwości.
Panie pośle, Bańka zapowiedział też kroki prawne, tak to, to faktycznie zostało ujęte, wobec Tomasza Siemoniaka, też z Platformy, który napisał, że jako szef, że ten jako szef Światowej Agencji Antydopingowej bierze na boku ogromną pensję od pisowskich kolegów ze Śląska. Tak już swoją drogą bierze na boku, to sugeruje, że on jakąś pracę na lewo dostał, czy dostaje wynagrodzenie za, za nic właściwie. No to...
Wie pan co, no ja nie, nie bawiłbym się w jakąś szczególną interpretację, natomiast przede wszystkim uważam, że pan Witold Bańka zamiast używać jakiś hybryd, że podejmie kroki, może powinien podjąć kroki zmierzające do tego, żeby wyjaśnić. Zawarł umowę z podmiotem publicznym, zgodnie z orzecznictwem, osoba, która jest osobą nawet prywatną, ale podejmuje się zlecenia realizacji jakichś usług z podmiotem publicznym, przyjmuje do wiadomości, że jej dane osobowe czy kwota jest wyłączona z jakiejś ochrony prawnej. Po prostu to są pieniądze publiczne i myślę, że przede wszystkim Witold Bańka zamiast używać takiego określenia, że podejmie stosowne kroki prawne, powinien powiedzieć, mam taką, taką umowę za takie pieniądze publiczne, ale wykonuję takie i takie zadania.
A to proszę przeczytać jutro.
Państwa ocenie pozostawiam, czy, czy to jest dużo, czy to jest mało.
Jutro, jutro w Dzienniku Zachodnim wywiad z Witoldem Bańką, panie pośle, i tam zapytałem też o to pana, pana prezydenta, szefa Światowej Agencji Antydopingowej, tak się nazywa ta funkcja, tak swoją drogą.
Myślę, że przede wszystkim to powinno go interesować.
Uczestnictwo w kongresach, akcjach promocyjnych, konferencjach, organizowanie współpracy gospodarczej województwa śląskiego z regionami we Francji, Japonii, Niemczech i w Kanadzie. Pan by to robił za darmo, rozumiem.
Ja chcę zapoznać się z, z umową, która została, została zawarta, jaka jest jej prawdziwa treść. Dostęp do pomieszczeń dla posłów ma służyć temu, żeby zabezpieczać umowy przed ewentualnymi modyfikacjami. Ja chciałem wiedzieć, jaki jest zakres czynności, jak zostały one realizowane. Wie pan, no powiedzieć możemy wszystko, ja chcę zobaczyć, co jest na papierze, jak została zawarta umowa, za jakie pieniądze i jak Urząd Marszałkowski czy Stadion Śląski tę umowę realizuje i egzekwuje. To mnie interesuje. To, co powie pan Witold Bańka w jednym czy drugim wywiadzie, nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Dla mnie liczą się fakty. Ja to już powiedziałem, powtórzę, panie redaktorze, mnie pan Witold Bańka nie interesuje. Mnie interesuje publiczne wydawanie pieniędzy.
Panie marszałku Chełstowski, poseł Król jest gotowy do ambasadorowania województwu śląskiemu za darmo.
I chcę to ocenić.
To wszystko, co Witold Bańka z...
Ja jako poseł również w jakimś sensie, tak jak i pan redaktor, myślę, że pana redaktora jako mieszkańca województwa śląskiego interesuje, na co są wydawane publiczne pieniądze.
No ja się, ja się też czuję ambasadorem województwa śląskiego, tak już swoją drogą.
Również jest pan osobą publiczną, w jakimś sensie reprezentuje pan swoim słowem województwo według ustawy, ale również, ale według definicji języka polskiego już tak.
Podobno w rozumieniu ustawy nie, ale w Wikipedii, z Wikipedii defi- definicji chyba.
Bo myślę, że tutaj, tutaj, tutaj wie pan, jakby trzeba rozróżnić, czy mówimy o osobie publicznej, osobie pełniącej funkcję publiczną, funkcjonariuszu publicznym, czy o osobie powszechnie znanej. To taka gra słów, ale ja dość dobrze się przygotowałem do tej kontroli.
Panie pośle, e, to na koniec jeszcze, czy pan chciałby być członkiem rządu e, technicznego, eksperckiego, pod kontrolą obywatelską, którego powołanie zapowiedziały liderki strajku kobiet?
Czy chciałbym być członkiem rządu? Wie pan co, no nie rządu technicznego, tak?
Nie rządu, rządu eksperckiego, technicznego pod kontrolą obywatelską.
Nie, nie zastanawiałem się nad tym, taka jak taka propozycja zostanie mi złożona, to będę się nad tym zastanawiał, ale panie redaktorze, nie spodziewam się.
Nie wiem, czy pani Marta Lempart wie, że powołanie rządu najczęściej poprzedzają wygrane wybory parlamentarne. Problem polega też na tym, że ani tak Platforma, jak i jakieś, jakieś, jakieś radykalne ugrupowania lewicowe, to szanse na wygranie tych wyborów wciąż mają niewielkie lub żadne.
Wie pan co, no dzisiejsze sondaże raczej wskazują na to, że Prawo i Sprawiedliwość straciłoby władzę, natomiast jak poukładałaby się scena polityczna, no dzisiaj to zbyt wcześnie, żeby gdybać, bo raczej nie spodziewamy się, że wybory będą jakoś prędko. Czy Prawo i Sprawiedliwość dojedzie do końca kadencji, tego nie wiem i tego nie wie nikt i myślę, że nikt się dzisiaj o to by nie zakładał. Natomiast wie pan, no <laughs> tak jak pan redaktor powiedział, no będą wybory, to będzie większość sejmowa tworzyć rząd. No dzisiaj oczywiście można powiedzieć wszystko i papier przyjmie wszystko. Niewątpliwie zgadzam się z tym, że Polska potrzebuje rządu profesjonalistów, a nie rządu amatorów. Niemniej no, na konferencjach tego, tego nie zmienimy.
Widzi? Pan się identyfikuje z tymi postulatami, które padają na konferencjach z kolei Kongresu Kobiet właśnie i liderek tego Kongresu Kobiet.
Ja e, uczestniczę, e, jak tylko, jak tylko mogę w, w strajkach kobiet, bo jakby podpisuję się pod tymi różnymi tak naprawdę postulatami ulicy przede wszystkim.
A postulat...
Jakby nie odnoszę się do, do postulatów głoszonych przez panią przewodniczącą, tak to myślę można ująć, strajku kobiet. Natomiast uczestniczę w protestach, podpisuję się pod nimi, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość no, zawłaszcza państwo w, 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 w każdym aspekcie życia.
Rozumiem, panie pośle, to teraz, teraz przy, przykład, pomysł z, z, z samej góry e, władz czy liderek protestu kobiet.
I proszę bardzo.
E, powo- pomysł powołania moderatorek czy moderatorów, którzy czy które miałyby ingerować w rozmowy między uczniami a rodzicami, gdyby ci rodzice zmuszali swoje dzieci do chodzenia na przykład na religię. Co pan o tym sądzi?
Znaczy ja, wie pan, mam inne poglądy polityczne, nie, nie, nie jestem, w, gdybym miał poglądy lewicowe, to prawdopodobnie bym był w, w partii lewicowej, ale jestem członkiem Platformy Obywatelskiej w ramach klubu Koalicji Obywatelskiej, więc no, proszę mi wierzyć, że nie będę się podpisywał pod wszelkimi pomysłami strajku kobiet, ale podpisuję, ale podpisuję się pod wieloma postulatami osób, które w tych strajkach uczestniczą.
A jest pan w stanie sobie to wyobrazić, tak? No dobrze, ale to z jakiegoś powodu
Ale wie pan, no moja wyobraźnia jest daleko idąca i różne rzeczy potrafię sobie wyobrazić, tylko
dwunastolatek, który nie chce chodzić na religię, dzwoni do takiej moderatorki, która pojawia się u niego w domu I negocjuje z rodzicami. Ja, wie pan, muszę przyznać, że dawno nie słyszałem czegoś tak, że tak powiem, oryginalnego.
Wie pan, wie pan, no, tak jak, tak jak mówię, no jest to oryginalne, no, jestem w stanie sobie wiele rzeczy wyobrazić, natomiast namawiałbym do tego, żeby strajk kobiet skupił się na, na postulatach, które, które łączą ulicę, a nie dzielą.
Znaczy, namawia pan Martę Lempart i inne liderki strajku kobiet, tak?
Tak namawiam do, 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 do większego wyczucia na pewno nastrojów ulicy. I ja akurat uważam, że polityk no nie jest od tego, żeby narzucać obywatelom swoje skrajne jakieś poglądy. Tak w przypadku Prawa i Sprawiedliwości temat chociażby aborcji.
No tak, no pla-
To jest kwestia sumienia, przekonań religijnych chociażby, tak jak w przypadku lekcji religii, no taką decyzję zostawiłbym jednak uczniom i rodzicom. Wolałbym, żeby to się odbywało w drodze dialogu.
Platforma opanowała do perfekcji strategię jestem za, a nawet przeciw. Aborcja jest dobrym przykładem e, w kontekście chociażby słów na przestrzeni e, ostatnich lat różnych polityków, liderów, w tym liderów Platformy.
Wie pan co, no, y, oczywiście pra- Koalicja Obywatelska zrzesza różne y, myśli i, i jakby idziemy, jesteśmy tą partią środka i są osoby o bardziej poglądach konserwatywnych, bardziej liberalnych. Natomiast myślę, że przede wszystkim to, co nas łączy, to jest to, że chcemy i zawsze słuchamy też głosu obywatelek, obywateli. I dla mnie, no wie pan, nie ma większego znaczenia, co myśli w tym przypadku Grzegorz Schetyna akurat, bo rozumiem, że do tego, do tych słów pan nawiązuje, ale przede wszystkim Polki, Polacy powinni mieć prawa, które gwarantują im również swobodę w podejmowaniu decyzji.
Nie wiem, jak, ten, jak to pełne spektrum poglądów na temat chociażby aborcji zawrzeć w, w tak zwanym kompromisie aborcyjnym, bo wie pan, to można się tłumaczyć, że u nas konserwatywni, u was, u nas lewicowi, bardziej w środku i po jednej, po drugiej, ale później, kiedy no, przychodzi do rozstrzygnięć, to trzeba jednak skonstruować konkretne przepisy i tego też sobie, to sobie ciężko wyobrazić.
Ale te rozstrzygnięcia, wie pan, panie redaktorze, no niewątpliwie przyjdzie taki moment na, na takie rozstrzygnięcia programowe, które będą oczywiście publiczne, będą przez nas formułowane. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości.
Czy na koniec zapytam, czy pan ma nadzieję, że z tego protestu jeszcze faktycznie coś trwałego wyniknie, jakby też pomny doświadczeń, które macie z Komitetem Obrony Demokracji i jego liderem Mateuszem Kijowskim?
Mhm. Znaczy Prawo i Sprawiedliwość i obecność w ogóle Jarosława Kaczyńskiego w rządzie jest takim gwarantem tego, że protesty będą przybierać też na sile. Momentami oczywiście będą one może chwilowo słabły z różnych powodów. Natomiast <clears throat> jestem przekonany, że Prawo i Sprawiedliwość nieustannie będzie prowokować ludzi do tego, żeby wychodzili na ulicę. Mam takie przekonanie, że no nie potrafią rządzić spokojem, świetnie się czują na wojnie. Nie wiem, czy to w jakiś sposób ich nakręca, jeżeli widzą kobiety protestujące i wysyłają policjantów z pałkami do, do ich pałowania. Nie wiem, czy to się podoba tym, tym mężczyznom sprawującym w Polsce władzę. Natomiast to nie są tylko i wyłącznie dzisiaj postulaty związane z wyrokiem aborcyjnym. Dzisiaj ludzie wychodzą na ulicę z różnego powodu, przede wszystkim dlatego, że mają dość. I to jest takie, takie smutne połączenie.
Od, to akurat od pięciu, od pięciu lat.
Zresztą taką definicją, definicją, wie pan, definicją rządów PiSu jest transparent trzymany przez młodą dziewczynę, nie chcę tutaj żyć. I to jest, to jest definicja państwa PiS, do czego doprowadzili. Ludzie młodzi nie chcą tutaj żyć, a ja również ich jestem reprezentantem i
To pod tym względem akurat Platforma wsłuchała się w głos obywateli. Antypis to jest właściwie główny postulat programowy P O od czasu przejęcia władzy przez, a nawet przed przejęciem władzy, kiedy wy rządziliście, to też był, był najważniejszy z postulatów programowych.
no wie pan, no, jesteśmy konsekwentni w ostrzeganiu przed złą władzą i co do tego chyba dzisiaj coraz więcej obywatelek, obywateli nie ma wątpliwości, że tak jest.
To prawda. Pod tym względem jest konsekwencja. Wojciech Król, poseł Koalicji Obywatelskiej, był dziś z nami o poranku.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie pozdrawiam, dobrego dnia.
Miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.